Dzień dobry, witam w kolejnym cyklu odcinków vlogu Czarka Jachimczaka. Dziś, kontynuując nasze spotkania lub też moje wystąpienie przed szklanym oczkiem naprzeciwko mnie, pragnę, nawiązując do poprzedniego odcinka, powiedzieć w takim ogólnym zarysie o sile lęku jako supermotywacji do działania w niewygodnych sytuacjach lub upraszczając to, czym jest siła lęku w świadomej improwizacji na drodze życia. W poprzednim odcinku pokazywałem elementy i będę, przypuszczam się, systematycznie je pokazywał. Nie dlatego, żeby się znudzić tym, tylko żeby opatrzyć się tym postrzeganiem tego, co się wydarzy. Jest świadomość i mamy sferę nieświadomą, wpływającą w znacznym stopniu, zarządzająca naszym całym ciałem. Warto mieć to na uwadze, umieć się i otwierać się na zanurzanie się w nieświadomości na drodze, którą każdy z nas podąża i każdy będzie weryfikowany na jej początku, jest weryfikowany na jej początku, jak i na jej końcu, albo w elemencie przejścia. I do czego zmierzam? Wspominałem o lęku, być może obawie tego, że wszystko, co zaplanujemy, niekoniecznie się uda nam zrealizować. Więc prawda jest taka, że sytuacje, w których nie mamy kontroli nad tym, co się ma wydarzyć, mogą powodować niepewny grunt, powiedzmy sobie, niezbyt pewne zachowywanie się i tak dalej. Natomiast biorąc pod uwagę choćby takie powiedzenie, że ptak siedzący na gałęzi nie ma zaufania do gałęzi, że się złamie, tylko do tego, że umie latać. Skoro się gałąź złamie, on zawsze może odlecieć. Korzysta ze swojego potencjału, który posiada. Jemu o tym nie należy mówić. My bardzo często zapominamy o swoich wspaniałych narzędziach. O tym, że możemy improwizować, że możemy kreować swoją rzeczywistość w sytuacjach, które pojawiają się, powiedzmy sobie, wyjątkowo na naszej drodze, czy też na mojej drodze. To też lęk w połączeniu z planowaniem może być brakiem planowania. Jeżeli ja cokolwiek sobie zaplanuję, dobieram pewien zespół cech, być może metod działania, bo jeżeli cechy, to mówię o relacji, a jeżeli chodzi o sytuacje związane z jakimś na przykład narzędziem lub planem, niech będzie materialnym, no zastosujemy pewne metody i techniki realizowania danych działań i one są ujęte w tym, ponieważ użyję innej techniki czy też metody obsługi telefonu i trochę innej techniki do obsługi samochodu, chociaż to są dalej urządzenia. Wyłączmy. A więc kontynuując tą przygodę i mówiąc, dlaczego lęk ma i może być tak ciekawym elementem motywującym mnie do wspaniałego działania. I tutaj podeprę się swoim pewnym doświadczeniem, wynikającym z tego, że gdzieś w 96-7 roku rozpocząłem, spodobały mi się skoki spadochronowe. Co było przyczyną tego, że na nie zwróciłem uwagi, na chwilę obecną raczej nie będę mówił, bo to jest o wiele dłuższa opowieść, natomiast z pewnością była to forma poznawania siebie, przekraczania pewnych granic i poznawania tego, że nic pewnego w życiu nie jest. I gdy pojawił się ten dzień, w którym miałem skoczyć, czyli wyjść z pewnej sytuacji w strefę, wyjść ze strefy komfortu, wychodząc z niej, pomimo że to były skoki na linę, na spadochronie półokrągłym, powiedzmy sobie, że wszystko jest za mnie wykonane, no, gdy się dokona tego wyboru, już nie ma powrotu. Gdy siedziałem w samolocie, to gdy dostrzegłem pewne opcje, gdy się już miało to wydarzyć, lęk był potężny. Ja sobie mogłem, ja już praktykując jakieś tam techniki jogi, medytacji, uważałem, że wiem, czym jest lęk. No nie będę pokazywał środkowego palca, bo sam sobie go chcę pokazać. Tak naprawdę zweryfikowałem to od razu. Nie wiedziałem, czym jest lęk. A tu go od razu poczułem. Był przeszywający, tak silny i tak mocny, że ta osoba, która wchodzi w jakieś opcje badania, wykonując pewne niebezpieczne zadania, czy wchodząc po niebezpiecznych szlakach, może to odczuć i wie, o czym mówię. Chodzi o wiele innych gałęzi i dziedzin sportu, albo o gałęzi także zawodowych, bo są też zawody, w których faktycznie ten element podwyższonego ryzyka jest. Ale idę dalej. Gdy dostrzegłem to i gdy stałem w drzwiach samolotu, no, czułem potężny paraliż. Dobrze były te linki, mogłem się przytrzymać.
Wyjście spowodowało, że poczułem się bezradny. Nie wiedziałem w ogóle, co mam robić. Uczyłem się jakiś tam czas, procedur. Odpowiadam, w ogóle nie zadziałały. To mnie sparaliżowała ta sytuacja. Oczy miałem wielkie, mogłem dostrzec ziarenko piasku tam, bo skakaliśmy z 1200 metrów. Starą techniką na linę, jak wspominam. Pewnie dostrzegłem ziarenko piasku, oczy miałem bardzo duże. I o czym chcę dalej mówić. Później, gdy się pojawił 30 albo 50 skok, no pojawiał się ten lęk, ale on mnie też motywował do wielu działań. Podobała mi się ta weryfikacja tego, że mam czysty, spokojny, wewnętrzny, jest w czystej postaci. On nie kłamie, on jest. I potem ten sam lęk motywował mnie do bardzo kreatywnego, bardzo ciekawego podejścia. W tej całej grupie spodobało mi się to, co uwielbiam zawsze i wśród ludzi, którzy wykonują i realizują się z pasją w tym, co robią, że przeszkody tylko ich wyłącznie motywują do działania. I nie namawiam tu nikogo do tego, żeby spróbował skakać. Nie o to mi chodzi. Stało się teraz bardzo popularne, skoki tandemowe i tak dalej. Nie o to mi chodzi, bo to samo można uzyskać, doceniając swoje codzienne trudy i działania. Zobaczyć, że wielkim wyzwaniem po wielu latach jest bycie sobą. I tutaj już zejdę na ziemię, odejdę od skoków, a powiem o pewnym modelowo pojmowanym obrazie, w którym zaistniałem. Gdy jako młody chłopiec, mieszkając w Bolesławcu wtedy, to jest moje miasto rodzinne, obejrzałem film 40-latek, to była moja szkoła podstawowa, część jej. No więc obejrzałem film wtedy o wapniaku. Gdy obejrzałem ten sam film, mając 50 lat, czyli 10 lat później według bohatera, no co mogę powiedzieć? Czy uważam i utożsamiam się z tym wapniakiem? Wewnętrznie raczej nie. Natomiast jest to weryfikowane przez sytuacje zewnętrzne, reakcje zewnętrzne. Ten czas i tak upłynął. A mogę dalej odbierać, w jakim stopniu i jak podążać należy przez życie. Co to ma wspólnego z lękiem? No nie będę wypierał siebie, a raczej otwierał się na to, że mam te 50 lat, jeszcze niepełne, ale mam w jakimś tam stopniu tej wędrówki. Natomiast wewnętrznie jestem w stanie jeszcze dalej kreatywnie realizować się na drodze z otwartym umysłem, z improwizacją, ale w pewnych granicach. Mój organizm już nie pozwoli mi na pewne postępowania, Pewne postępowania, przepraszam, tu mam pewną istotkę. Pewne postępowania, które mogą potem zweryfikować moje samopoczucie. No mówię tutaj, no powiedzmy sobie, powiem o alkoholu. No nie jestem w stanie się teraz opić i następnego dnia intensywnie opić do odcinki, <laughs> następnego dnia zafunkcjonować. To już wymaga, ja już wiem, że ten następny dzień kolejny jest już mało atrakcyjny, już będąc przygotowany w tym modelu. Jeżeli się decyduję na opijanie się, to pojawia się potem jeszcze miękkie lądowanie w postaci 2, 3, 4 piwek i dnia wolnego. Nawet nie biorę się za jakiekolwiek podejście. Moje ciało już nie jest w stanie uzyskać efekt całonocnej zabawy i wędrowania następnego dnia, się zawodowo, powiedzmy. Już otwieram się na to, że wiek, i nie boję się tego, pozwala mi skorzystać z pewnych narzędzi. Jeżeli mam już podejmować decyzję spontanicznych zabaw, no to zaczynam robić to w pewnych ramach, granicach. Na ile jestem sobie w stanie dać z tym radę, żeby następnego dnia poprawnie zafunkcjonować. Nie na bazie osoby skacowanej, która będzie coś udowadniać i jedynym marzeniem będzie tylko to, żeby ten dzień się skończył, tylko czy to będzie wysiłek, czy ewentualnie to spożycie alkoholu, o którym wspomniałem, do którego bardzo możliwe nie namawiam, ale nie powiem, że nie korzystam z alkoholu. Używam go dalej. Umieć dostrzegać, co jestem w stanie dokonać w swoim życiu. I co to ma? Jeżeli modelowo podejdę wspólnego z planami, jeżeli modelowo podejdę do swoich planów i będę je weryfikował, albo zdawał sobie sprawę, że są sytuacje niepewne, które mogą momentalnie zmienić, no to należy mnie każdego dnia otwierać się na narzędzia, którymi mogę dobrze zaimprowizować. Na tyle, na ile pozwala mi moja wiedza i właśnie między innymi moje ciało. Więc oglądając na przykład 40-latka, dostrzegłem, że ja raczej nie wejdę w model, który jest przedstawiony u głównego bohatera leżenia i umierania w wieku 40 lat, bo ja w tym wieku zamierzam żyć dalej, kontynuować swoją podróż, kontynuować ją z zadowoleniem. Natomiast uzmysłowiłem sobie, że my w tym wieku, pomimo że mogę się czuć na 18 lat wewnętrznie, moje ciało, ta substancja, Kombinezon pozwala mi się realizować na tyle, na ile pozwala mi się 50-letnie ciało. I weryfikuję, że bliżej mi jest do wieku 70 lat, gdzie mam przykłady, jak ludzie się zachowują, niż do 18 lat, które być może wewnętrznie mi bardziej odpowiada. Mając już na drodze cały dorobek tego okresu, z pewnymi plusami, minusami. Więc aktualizuję swoje plany, biorąc pod uwagę, że jeżeli tego nie wiem, każda z sytuacji będzie przebiegać dla mnie pozytywnie, uda mi się dotrwać do wieku 70 lat, to moje działania mają zapewne się zmieniać. W weryfikacji, powiedzmy sobie, spożywania alkoholu wezmę pod uwagę, że moja regeneracja to już nie jest jeden dzień, tylko wymaga czasami tygodnia. Tak to odczuwam, jeśli weźmie to subtelnie. <clears throat> Więc może w ten model podejścia warto włożyć systematyczne dbanie o dobre samopoczucie i ono nie będzie wynikało już ze spożywania alkoholu, tylko może być to aktywność ruchowa szeroko pojęta. Albo rekreacja ruchowa, nie na bazie wyczynowego sportu, tylko rekreacji ruchowej, ale zakrawająca o profesjonalne, systematyczne podejście, bo każda czynność systematycznie wykonywana już zaczyna być profesjonalna. Trzeba poukładać sobie w ramach pewnych działań to, co warto robić. Mając na uwadze plan, który się może zmienić. Ja nie wiem, czy jutro na przykład nie spadnie mi cegła na głowę i będę sobie leżał miesiąc w śpiączce. Ale <clears throat> w wieku 70 lat pragnę być dalej sprawny, więc być może już warto weryfikować na drodze swego życia, bo ja nie zamierzam się zachowywać, jakbym miał żyć wiecznie. Zdaję sobie sprawę, że jeżeli będzie się to wszystko układało w pewien sposób, wszechświat wesprze mnie na tej drodze, pozwoli mi funkcjonować także w wieku 70 lat, no to warto być może wesprzeć swoje ciałko w tej podróży. Rozpocząłem od lęku, a mówię teraz o codziennych działaniach, ponieważ sytuacja, o której wspomniałem w samolocie, zobrazowała mi to, jak istotne jest weryfikowanie. To był lęk przeogromny, więc z czym go mogę powiązać? Z obawą, że to, co się wydarza w naszym życiu, jest zmienne. Ja nie mam kontroli nad tym. Gdy wyszedłem z samolotu, to ja już powrócić nie mogłem do tego punktu wyjścia. Pewne rzeczy mają się wydarzać. Jeżeli będę podążał w zgodzie z pewnymi procedurami, na które im szybciej się otworzę, mówię o procedurach radzenia sobie po wyjściu z samolotu, co się wydarzy, odliczaniu, otwieraniu i tak dalej, gdzie to robiła zamielina, Wylądowałem, czułem się bezpiecznie, ale do kogo mogę mieć zaufanie? Wyłącznie do tego, czego zacząłem się uczyć jeszcze wtedy na ziemi, a nie na zupełnie nowych rzeczy. I lęk powodował, że zacząłem to robić poprawnie, bardzo, bardzo uważnie, wyłączając każdy zmysł, tylko skupiając się na tym, co mam wykonać. Czyli byłem w teraz. No i tutaj podpowiadam, mamy sferę podświadomą, która żyje albo w wiecznym teraz, albo w wiecznym dziś. Natomiast moja świadoma część żyje między innymi we wczoraj. Jest dziś i jest jutro i tak pojmuje świat. I gdy uda mi się odłączyć, odejść od mojej wiedzy na tym, jak panowałem w swoich planach i jak jestem w stanie coś określić, nie niosę, nie przyciągam uwagi do bagażu z tyłu, tylko jestem w teraz, to mam jasny, przejrzysty umysł. I tu lęk jest wspaniałą podpowiedzią, gdy wejdziemy w kreatywne improwizowanie. Czyli mamy pewien zakres w pewnych granicach, zakres możliwości działania, ponieważ to niesie nam życie każdego dnia. Z umysłem jak ze spadochronem, jeżeli umysł jest otwarty, to zadziała. Podobnie spadochron. On zadziała wtedy, kiedy jest otwarty. To jest pewna podpowiedź na tej drodze, dlaczego skorzystałem z tego swojego wewnętrznego doświadczenia. Jeżeli kiedykolwiek uda mi się znaleźć film na kasecie wideo i go przegrać, postaram się pokazać, jak wyglądają oczy osoby, która ma wykonać pierwszy skok. Siedząc w samolocie, potem już z perspektywy powiedzmy sobie 50 skoków, będąc niby odważnym, dostrzegałem to, co sam przeżyłem i wiedziałem, jak opcje, jak wygląda strach i co jest ważne w życiu, zmieniają się. W chwili, gdy wsiadamy z samolotu, dociera do nas myśl o tym, co się ma wydarzyć, wiemy o tym, naprawdę mentalność się zdecydowanie zmienia. A już gdy się pojawiają pewne podpowiedzi, tam rzucają sondę, mamy wyjść, robi to przeogromne wrażenie. I wiemy, że już raczej odwrotu nie ma, chyba że czasami się pomaga kopniak w dupę, żeby ta decyzja poszła jeszcze, bo faktycznie jest to paraliż. Natomiast mówię, wszystko odpada. Nie ma czegoś takiego, że cokolwiek w życiu w tej dokładnie chwili mi przeszkadza. Odcinamy na pewno wszelkie kupony śmietnika wiedzy na swój temat. Na pewno. I to zawdzięczamy tej sytuacji stresującej, lękowej lub temu zdarzeniu.
Więc można to uzyskiwać w łagodniejszej formie, bo każdy z nas ma swoje indywidualny zestaw narzędzi do obsługi swego wnętrza i można skorzystać z zupełnie innych opcji. To podaję jako bardzo jaskrawy przykład tego, iż siła lęku można w świadomy sposób zamienić na wspaniałe kreowanie swojego dnia, każdego dnia, mając szacunek do tego, co już posiadamy. Mamy, przypuszczam się, przeogromny i wielki potencjał do tego, żeby dobrze, jak i poprawnie zafunkcjonować w każdej nowej, zaistniałej sytuacji. Odkrywanie siebie i uważne podążanie za tym, od czego chcemy odejść i do czego zmierzamy, weryfikowanie swych celów, planów, jak i zamiarów, które mogą być zmienne, a nie, że nie są, że jesteśmy stali w uczuciach. Uczucia się mogą zmieniać. Proszę to mieć na uwadze zawsze. I co tu możemy zastosować w tym temacie? Mnie bardzo podobają się medytacje lub sentencjonowanie, tak to też nazywam, lub afirmowanie. I gdy teraz wezmę pod uwagę daną sytuację w życiu, dany obraz, niech będzie obraz 40-latka, który oglądam po pewnym czasie, tutaj upłynął czas przeszło 30 lat, to w obrazie niesionym przez który jest w sferze podświadomej, która komunikuje się z nami nie poprzez język ziemski, tylko poprzez obrazy, uczucia i reakcje zmysłowe. Mam jeszcze węch, słuch. Kojarzy pewne fakty, więc w opcji tej relacji mogę dostrzec i wybieram sobie jakieś trzy słowa, że jestem mądry, rozwijam się i tak dalej i analizuję opcję tego chłopczyka, który oglądał i buntował się, że taki nie będzie, z tym, powiedzmy sobie, mężczyzną, który ma w sobie tego chłopczyka i dostrzegam te elementy, tę różnicę, ponieważ ta informacja jest cały czas niesiona i ją weryfikuję, otwieram się, czyli w kreatywny sposób improwizuję i otwieram się na improwizację tego, że no okej, film jest to stały obraz, nakręcony wtedy i wtedy, natomiast ja faktycznie otwieram się na to, że nic nie jest stałe i zmienia się zawsze w moim życiu. Nie mogę żyć wieczną przeszłością chłopczyka z Bolesławca. Natomiast w modelowym odbiorze siebie tak oczywiście, gdy wewnątrz siebie oglądam ten film. Wprowadzam też element koncentracji na głębszym oddechu.
I doświadczam chwili i widzę narzędzia, jakie daje mi wiedza w chwili obecnej. Być może jest to i uciążliwe, ale podpowiadam i przypominam, że marzenie natężenia ruchu lat 70. zrealizowało się. Nie odbieram tej sytuacji wyjątkowej, która w tej ostrej formie była, ostrzejszy, zaostrzonej, a jest teraz dalej jest i ona jest, kontynuuje się, była dla mnie jakąkolwiek przeszkodą i powodowała lęk. No nie. Była to wspaniała przygoda, jest wspaniałą przygodą w poznawaniu, pogłębianiu i poszerzaniu wiedzy z metodą improwizowania w tym, co jest. W zakresie danej możliwości, bo są jakieś ograniczenia, lecz ja mam skorzystać z dwóch czy z trzech narzędzi z tych 30, które zostały mi, powiedzmy sobie, odebrane i się w tym dobrze odnaleźć, dobrze czuć. Więc jest to świadomy oddech połączony z sentencjowaniem, intencjonowaniem lub afirmowaniem. I stosuję tutaj ja osobiście taką technikę afirmacji z miłuję Cię, przepraszam, wybacz mi, wielkie dzięki. Ponieważ kieruję to do sfery podświadomej, jest to bardzo uniwersalna forma, więc jest to sfera, którą rzadko kiedy bierzemy pod uwagę, jak bardzo jest przydatna i potrzebna. Uważamy teraz, jak się podrapałem po głowie, że głowa myśli. No, ja samej głowy nie myślę na zakupy. Moja rączka, moja nóżka, jeżeli jestem w pełni zdrowy, nóżki i tułów mają pójść. To jest to pełnia. Całe ciało ma zafunkcjonować. Nie tylko, że ja sobie myślę, że główka myśli. Sama główka nigdzie nie pójdzie. Tworząc jednie ze swym ciałem, jestem w stanie dobrze zafunkcjonować. A jednie, czy też harmonię pełni można wprowadzić wtedy, gdy dbamy o całe ciało. Kręgosłup wymaga innych ćwiczeń, nóżki być może innej, intelekt jeszcze innej, a rączki jeszcze innej. I warto mieć to na uwadze z chwilą oddechu świadomego i powtarzania sobie czegokolwiek. Jest to cała sentencja obrazów, jak ważnym jest chwila dla siebie, nic nie robienia, ale w dialogu wewnętrznym. A nie, że nic nie robienie i siedzenie wyłącznie i czekanie na cud. Można tak siedzieć i przespać całe swoje życie świadomie, śniąc na jawie. I tym elementem i aspektem, czy też podpowiedzią, bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Zostawiam dużo niedomówień.
Po to, żeby kontynuować ten cykl spotkań, który został w pewien sposób zaplanowany, być może będzie zweryfikowany. To czy to się powiedzie, czy się nie powiedzie, co tam. Gdy się pojawi element zwrotny, być może upłynie trochę czasu. Mówię teraz ja i ten kanał YouTube'a. Upłynie trochę czasu, w tym modelu może się dużo zmienić. Mogę ja sobie uświadomić, że lepiej zostać osobą introwertykiem, nie dzielić się, nie ekstrawertykiem, cieszyć się tą wiedzą, którą posiadam, niekoniecznie dzieląc się z innymi. Każdy ma wolną wolę i może dokonać tego wyboru. Mówię to, żeby oskarżać. Równie dobrze mogę się czuć, mówię dalej o dialogu wewnętrznym, z tym, że okaże się, że to jest potrzebne jakiejś garstce osób, może większej garstce osób, może dwóm garstkom albo pięciu garstkom. Jeżeli tak będę sobie zakładał, już chcę kontrolować coś, już wpływać na to. Przypominam, jeżeli życie jest i podpowiada nam, tak jak imprezy, że najlepsze są nieplanowane, czyli życie nie jest czymś, co można zaplanować, to należy dać sobie czasu, żeby zaobserwować, jak to kiełkuje, czy owocuje taką czy inną relacją. Jaka by nie była, jest i tak wspaniała. Bo każdy z nas jest wspaniałą, piękną istotą. Dziękuję bardzo.